W tym filmie pokażemy, jak przeprowadzić poprawnie proces instalacji programu Addax na komputerze. Zarówno instalacja programu Addax, jak i Addax Plus przebiega podobnie. Aby przygotować nasz komputer do instalacji, należy zainstalować odpowiednie programy. Na naszej stronie internetowej, pod zakładką Pobierz, widoczne są niezbędne programy, które powinny być zainstalowane na naszym komputerze. Jest to Microsoft kropka net, platforma w wersji czwartej, program Adobe Reader, a także aktualizacja platformy kropka net w wersji czwartej, wymagana do poprawnego działania programu. Instalator weryfikuje istnienie zarówno platformy kropka net, jak i wymaganej aktualizacji. Dlatego jeżeli nie jesteśmy pewni, czy są one zainstalowane na naszym komputerze, możemy rozpocząć proces instalacji, a instalator sam upomni się o wymagane elementy. Instalator nie weryfikuje istnienia programu Adobe Reader, który jest standardowym programem do odtwarzania P D F-ów. Aby przystąpić do instalacji, klikamy dwukrotnie w instalator. Na panelu powitalnym klikamy Dalej. Po zapoznaniu się z licencją i zaakceptowaniu klikamy Dalej. W tym oknie możemy zmienić katalog docelowy, w którym zainstalowany będzie program. Poprzez kliknięcie Przeglądaj możliwy jest wybór dowolnego folderu. My pozostaniemy przy domyślnej lokalizacji. Klika-, klikamy Dalej. W tym oknie możemy zmienić ścieżkę, w której zainstalowana będzie baza danych programu. Po kliknięciu na przycisk Zmień również możliwy jest wybór innego katalogu. My również pozostaniemy przy domyślnej lokalizacji. Klikamy Dalej. Ten panel podsumowuje naszą instalację i informuje nas, że możemy rozpocząć instalację programu. Klikamy przycisk Zainstaluj i zezwalamy na wprowadzenie zmian na komputerze. Instalacja przebiegła pomyślnie. Na pulpicie został utworzony skrót do aplikacji programu, który pozwala na bezpośrednie uruchomienie jej z pulpitu. W przypadku instalowania wersji demo są to wszystkie kroki, jakie należy wykonać. W przypadku instalowania normalnej płatnej wersji konieczne będzie jeszcze uzyskanie licencji na każde stanowisko. Ja, jako że instalowałem wersję demonstracyjną, mogę od razu uruchomić program.
Podczas pierwszego logowania najpierw klikamy przycisk Zaloguj, co pozwala nam na wpisanie swojego imienia, nazwiska oraz loginu, który będzie używany podczas logowania do programu. Wprowadzamy również swoje hasło, które należy zapamiętać. Dane użytkownika są wykorzystywane podczas wystawiania dokumentów, dlatego warto wpisać poprawne dane. Następnie w oknie logowania wpisujemy wprowadzone wcześniej hasło. Program jest uruchomiony. W przypadku instalowania pełnej wersji warto najpierw sprawdzić dane firmy, a także odpowiednio skonfigurować program, aby odpowiadał naszym wymaganiom.